Kurczę, zrobiłem próbę, żeby zobaczyć, czy licznik działa <laughs> na kapitanie Rivie. I zobaczcie, co się stało, kurczę. Pierwszy od razu, pierwsza dycha. <laughs> Pierwsza dycha normalnie. Ja nie wiem. Więc miałem zrobić filmik z wyciągania, no ale wiecie, jak jest ten, także... O, i macie pierwsza karta od razu z 10, od razu Nix. Także nie wiem, <laughs> moja chyba przygoda z Rivem. Z kapitanem Rivem chyba się skończyła, bo raczej wątpię, żeby mi się odpalił po raz drugi, kurczę, teraz. Dobra, no <laughs> to tutaj krótki update. Nie wiem, co teraz z tym zrobić. Dajcie, ile mamy tutaj czasu na ten event, kurczę, blady. 4 dni. O Boże. Dobra, kij tam. Kij tam, będę leciał po ten najwyżej zobaczymy, zużyję chociaż same kamienie. Nazim już mamy. No i Oziren jest też z tego eventu. Dobra. Przybycie bohaterów. No nie wiem, co się kurczę stanie naprawdę. Na samym końcu Azow. Okej. No do 250 to mi brakuje. Dobra. <laughs> Już na razie mi... I Bruno ulepszenie. Dobra, przyda się. Okej. <laughs> Także wątpię, żebym się kurczę załapał niestety, chociaż miałem chęć dostać, no ale nie narzekam. Nix będzie kurczę, pomoże mi chyba w Gear 1. Także od razu zerknijmy sobie na nią.
Bleeding evil dry.
Jak widzicie, za bogato nie jest, ale ona jest świetna ze względu na to, że ma to swoje AOE. Po zaatakowaniu przeciwnika robi AOE damage 60% i trzykrotnie. Oczywiście zwiększamy, koszt się zmniejsza i później obrażenia wzrosną do 75%. Atakuje przeciwnika i AOE jest 100%, celuje w jednostki, czyli to jest, celuje w jednostki latające, czyli przyda się na Gear 3 też. Ok, i kiedy wiele tych bomb wybuchnie, zwiększa się zasięg wybuchu, czyli większy rozmiar tego AOE jest. Oczywiście teraz nie ma proszków. Ok, i wtedy powrót, czyli po rzucie sztyletu wraca z powrotem i jeszcze dziabie wszystkich po drodze, czyli fajnie jest ją ustawiać tak, żeby jak najwięcej przeciwników po drodze mogło zawadzać. I wzrasta to do 70%. Dobra. Okej. <laughs> Tu Geerkoto, mam nadzieję, że wam się uda złapać coś, co wam jest potrzebne w miarę szybko. No a oczywiście teraz to jestem trochę w kropce i oczywiście życzę wam kapitana Riva, bo jest naprawdę świetny. Dobra, bawcie się dobrze, trzymajcie się, hej. <laughs>